Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś pokażę Wam piekielnie szybkiego i mocnego Seata Leona Cuprę trzysta sześćdziesiąt koni, oczywiście z instalacją gazową. Zapraszam do oglądania. A więc, tak jak mówiłem, piekielnie szybki Seat Leon Cupra. Oczywiście z instalacją gazową. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa do tego Seata, jak również do innych samochodów, które potrafimy przerobić, zapraszam na naszą stronę internetową, na której jest formularz wyceny online instalacji gazowych. Wystarczy, że wpiszecie dane samochodu, swój adres mailowy i już macie ofertę na montaż instalacji gazowej do swojego samochodu. A ten klient zamontował instalację gazową, właściwie temu klientowi zamontowaliśmy instalację gazową firmy K M E typu Nevo Sky Direct, ponieważ jest to silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny z turbodoładowaniem, który osiąga moc trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Na gazie też to sprawdzimy w przyszłości, również opublikujemy silnik, e, filmik, e, z hamowni, jak będziemy go sprawdzać na benzynie i na gazie. A tymczasem zrobiliśmy tylko i wyłącznie filmik z testem przyspieszenia od zera do stu, który zaprezentujemy Wam w osobnym materiale. Wracając do Seata, dwa litry turbo, dobrze nam znany silnik z bardzo wielu naszych realizacji, ale tak mocnego trzysta sześćdziesiąt koni jeszcze nie robiliśmy. E, chyba że licząc Atekę, Cuprę Atekę, która miała teoretycznie trzysta dziewięćdziesiąt na wskaźniku, e, cyfrowym w środku, ale ten sprawia wrażenie szybszego samochodu niż ta Ateca, mimo że jest tylko i wyłącznie przednionapędowy, to jestem w stanie chyba nim szybciej przyspieszyć niż tamtą Cuprą. Instalacja oparta na reduktorze typu Magic, wtryskiwaczach typu Phoenix, ale jest ich aż osiem, ponieważ cztery nie dawały rady zasilić, e, tak mocnego cylindra, który ma dziewięćdziesiąt koni. E, pojedyncze starczają do sześćdziesięciu siedemdziesięciu, musieliśmy dać podwójnie, żeby zasilić dziewięćdziesiąt koni. Na każdy cylinder poszły dwa wtryskiwacze. Auto paliło dotychczas jakieś średnio piętnaście litrów benzyny, co kosztowało klienta, e, w okolicach siedemdziesięciu złotych. Teraz będzie paliło piętnaście litrów gazu plus jakieś dwa i pół litra benzyny, co będzie klienta kosztowało w okolicach czterdziestu złotych, czyli i tak trzydzieści złotych w kieszeni zostaje po każdych stu kilometrach, a po każdych dziesięciu tysiącach kilometrów zostanie trzy tysiące złotych. Czyli instalacja gazowa powinna zwrócić się w okolicach dwudziestu tysięcy kilometrów. Tyle jeżeli chodzi o, e, to, co w komorze silnika, a teraz zapraszam do wnętrza. Wnętrze sportowego Seata Leona Cupry. Imponujące, albo może bardziej sportowe niż imponujące, z takim ładnym akcentem Malowniczym. Ładna analogowa deska rozdzielcza, kluczykiem rozruch, tu duży panel nawigacji i radia, a tutaj dołożony przełącznik benzyna-gaz, który pokazuje nam w tej chwili, że silnik pracuje już na gazie i mamy jakieś dwie piąte zbiornika gazu, bo trzy piąte wyjeździliśmy już na testy, a nie było łatwo. Trochę trzeba było się tutaj namęczyć, żeby ten silnik dobrze zestroić i dobrze na gazie, żeby działał. Dodatkowo wiemy, że jest dwie piąte zbiornika gazu, który znajduje się w miejscu koła zapasowego. Jest to zbiornik siedemdziesięciolitrowy, więc brutto ma teoretycznie siedemdziesiąt litrów pojemności, ale możemy do niego zatankować do sześćdziesięciu litrów gazu. Licząc na to, że auto będzie paliło, tak jak mówiłem wcześniej, około piętnastu litrów gazu na sto kilometrów, to powinno nam to wystarczyć na jakieś czterysta kilometrów. Biorąc pod uwagę to, jak ten samochód hałasuje podczas jazdy, to czterysta kilometrów jednym ciągiem to i tak jest za dużo. A po tych czterystu kilometrach można zajechać na stację tankowania gazu, zatankować sobie tego ekologicznego i taniego paliwa po dwa złote do pełna za jakieś sto dwadzieścia złotych. Wszystkich tych, którzy chcieliby jeździć na gazie, zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już jeżdżą na gazie, zapraszam na serwisy, naprawy, przeglądy swoich samochodów i instalacji gazowych. A wszystkich tych, którym spodobał się film, zapraszam na nasz kanał częściej. Zachęcam do polubienia, e, i zasubskrybowania go, a dzięki niemu będziecie wiedzieli, co się dzieje w branży autogazu, którą zajmujemy się od ponad dwudziestu pięciu lat. Tymczasem na gazie. Hej!